Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i dzisiaj miks zdrapkowy do kawy. Mamy tu <laughs> widza Patryka.
Tak, jest to pomysł kogo? Zaproponował nam dzisiaj zdrapeczki przy kawce.
Tak, bo y, często jest tak, że w postach na społeczności mamy <laughs> zdrapki do kawy, które okazują się lepsze niż na odcinkach.
Tak.
No to padła taka propozycja, żeby przy tej kawie coś tu zdrapać.
Super propozycja, naprawdę Patryk. <laughs> Rewelacja. Takiego jeszcze odcinka nie mieliśmy, żeby pić teraz kawkę przy tych zdrapeczkach zaproponowane przez Ciebie. Także co, to to stuk Mario robimy.
O tak, tak. O.
Na zdrowie. Pijemy na zdrowie, kawka, espresso i popijamy.
Popijamy i drapiemy. Dzisiaj występują tu Maxi Cash, zdrapkowy Cash, Diamentowa Fortuna, Mega Pensja, ale to mogą się zdrapki nie mieścić.
Tutaj stoi, bo...
Gruby Cash i cały naród drapie zdrapki.
<laughs> No dobra, to wtedy ja zaczynam.
Dobra, tutaj kubeczki.
Patryk, trzymaj kciuki. Patryk K, <laughs> mogę powiedzieć. Także zobaczymy. Bardzo fajna propozycja. Patrzcie, jak on tu wymyślił. <clears throat> No.
Tu przybliżamy.
Także kochani, zostawiamy dla Patryka ogromne serduszka za tą propozycję dla nas. Wielkie serduszka, miłe komentarze dla niego oczywiście pod tym filmem. No i zobaczymy, co my tutaj mamy. Ja mam z numerkiem dwudziestym pierwszym Maxi Cash. Kawunia tutaj troszkę na bok jeszcze teraz. I sprawdzamy, co my tu mamy. pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden. O, jak numer zdrapki, no to daj coś. I czterdzieści trzy. A co my mamy? dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt siedem, piętnaście, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, tak wszystko bliziutko nawet, nie?
No to jest dosyć częste zjawisko.
pięćdziesiąt cztery, ojoj, trzynaście, dwadzieścia siedem, jak nic nie będzie, to trudno. Kawka tu czeka, cieplutka, smaczna, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dwa, trzeci rządek, trzydzieści siedem, no kurczę, zdrapko, daj tu przy kawce, trzydzieści jeden, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, ale krąży, czterdzieści dziewięć i ostatnia linia, czterdzieści trzy, jest, jest, jest.
Hmm.
Zobacz, Patryk, kawa.
Może, może ta metoda będzie skuteczna.
Kurczę, kawa pomogła, łyka kawy. Chlub w ten dziób. <laughs>
Może ta metoda coś pomoże, zobaczymy.
Dobra. No to coś jest, to już jest dobrze. Następne czterdzieści osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i pięćdziesiąt osiem. A co my mamy tu? Zwrocik?
Pewnie tak, ale, ale zawsze coś, coś na początek mamy.
Zwrocik, ale jest! Super. Pierwsze koty za płoty.
No to teraz mega pensja, zdrapeczka z numerem osiemnastym. No i popatrzmy, co tu się kryje. Mamy tak ósemeczkę, czterdzieści dwa, trzydzieści siedem, trzydzieści dwa i trzydzieści jeden.
No, życzę powodzenia.
Przyjemnie by było którąś z nich tu jeszcze raz powtórzoną zobaczyć. dziewiętnaście, dwa, dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, no proszę.
Jest! Ja cię.
dziewięć,
No to jednak widzisz, Patryk, to, to musiało być z tą kawką, żeby coś tu dała.
cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, napis, piętnaście, czterdzieści trzy, czternaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, trzy, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć i osiemnaście.
<laughs> Drapa.
A co kryje się pod trzydzieści siedem?
Też dyszka.
No również dyszka, ale,
No to mamy remis.
ale jest.
<laughs> Oby tak dalej, nie? Dobra, stuk puk zrobimy.
Dokładnie. Znowu pyk.
I popijamy kawusie.
Popijamy i dalej.
Okej, teraz zdrapkowy cash. Numerek piętnasty, tu mamy plik i worek. No zobaczymy, czy tylko te dwie, które wydrapaliśmy i koniec będzie z wygranymi, czy jeszcze coś tutaj się urodzi.
Czy rzeczywiście ta metoda będzie skuteczna?
No, no jak na razie jest tu.
Wyżej.
Aha, no faktycznie zawsze mylę to, gdzie to tu. Dobra, pięćdziesiąt pięć.
Oni zresztą różnie drukują, to jest inna sprawa.
No to wkurza. dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia siedem i trzydzieści cztery. I teraz wyżej.
Wyżej. O.
Ojej, no tak to jest naprawdę dziwne.
No dobra, teraz już będzie ok.
czterdzieści trzy, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt pięć.
No proszę.
Jest. Ja cię, Patryk. czterdzieści cztery, dwadzieścia trzy.
dziewiętnaście, trzydzieści cztery jest druga. Ja nie wierzę. A ja cię.
To ta kawa pomaga.
Patryk, wielkie serca dla ciebie, buziaki. Mm. <laughs> siedemnaście, pięćdziesiąt pięć, kurka, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dziewięć, no to naprawdę fajna propozycja. No i dobrze, my mamy wybrane dobrze zdrapki, kurczę. trzynaście i czterdzieści dwa, to są jeszcze dwie czy trzy? A tu nie, bo to już nie.
Jeden rząd jeszcze. Nie, jeden rząd jeszcze.
pięćdziesiąt sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, osiemnaście i trzydzieści siedem. Teraz gdzie ja tu byłam?
Tutaj najpierw pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia.
U, teraz tu.
To może być pięć dych.
Pewnie tak.
Dwadzieścia i trzy.
I pięćdziesiąt pięć jeszcze tu.
I dycha. Kurczę, pięć dych. Nie wierzę. Nie wierzę w to, my jesteśmy już na plusie. Ja cię. <laughs> No i co, kontrolę sprawdzamy, czy nie?
Nie, to nie ma co szukać.
No tutaj widzicie dwadzieścia, dwadzieścia, dziesięć, no normalnie, cudownie.
Szok. To cóż, zdrapeczka na stół z numerem piętnastym. Kawka na dobry <laughs> początek i jedziemy tej zdrapki.
No dobry początek i koniec.
I mamy tak trzydzieści trzy, osiemnaście, zdrapka również z numerem piętnastym, jeden, trzydzieści dwa i dwadzieścia dwa.
Tak, bo to ma piętnastka też.
A co tu się kryje? dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, cztery, siedemnaście, trzydzieści jeden, sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem, dwa, dwadzieścia dziewięć, pięć, no tutaj już chyba może nie być, jedenaście, dwadzieścia siedem, tak, trzydzieści sześć, szesnaście, czternaście, trzydzieści cztery, dziewięć i trzydzieści siedem.
Za dużo szczęścia by było, co? <laughs> No tutaj już się wymigała,
No tu już pusto. Ta się wymigała.
ale i tak już jest dobrze. My jesteśmy zadowoleni bardzo, nie?
Dokładnie.
Teraz jeszcze diamentowa fortuna. Tu jest z numerkiem drugim, tu też jest worek i skrzynia. Dobra. No to sprawdzamy, czy jeszcze coś dołożą, czy nie dołożymy tutaj.
A mam. To to fajnie się drapie. dziewiętnaście. Delikatnie bardzo. dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy i trzydzieści. Tak będzie ładnie. O, widać. Dobra. Uuu, to tutaj nie będzie <laughs> taka kwota. Mamy tak, jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa głęboki, trzydzieści cztery, ja nie mogę, jedenaście, dwadzieścia jeden, <laughs> to będzie obokowo tym razem, trzydzieści sześć, szesnaście, czterdzieści jeden, dwa, jak numer zdrapki, no to daj coś tu, nie?
No blisko, blisko. No może tak się zdarzyć.
<laughs> trzy, dwadzieścia trzy, dwanaście, piętnaście, osiemnaście i ostatnia linia, trzydzieści jeden, pięć, siedemnaście, a tutaj już nie, sześć i dwadzieścia cztery.
Przydałoby się.
To tu jest przegrana, tu mamy S C. Ale to nic i tak jest ładnie.
Mi zos- bo mi została jeszcze ostatnia zdrapeczka, cały naród drapie zdrapki.
On ma jeszcze za mało tych traktorów, wiecie?
<clears throat> Z...
O, znowu tą <laughs> zdrapy.
<laughs> Znowu traktor szuka. Dobrze, zdrapka z numerem dwudziestym. I patrzymy. czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści dwa i pięćdziesiąt jeden. Powtórzymy je. trzynaście, dwadzieścia pięć, czternaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć, jedenaście, trzydzieści osiem, czterdzieści, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt siedem. Jest traktor.
Nie, ja nie mogę, nie wierzę.
Kolejny. pięćdziesiąt pięć,
Ty masz szczęście do tych traktorków, a ty już dosyć ich masz.
trzydzieści. No wiem, ale i tego miło przyjąć.
Ale musisz rozdać za darmo teraz je.
trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, czterdzieści siedem, trzydzieści pięć, druga wygrana, siedemnaście i czterdzieści trzy.
Uuu, kurczę, dziś.
No dobra, najpierw zobaczymy sobie, co tutaj.
Uuu, dwadzieścia.
Uuu, dwie dychy, a pod traktor...
Ja cię sunę.
No pięknie.
A ja nie mogę. Nie wierzę.
No tak jeszcze nie mieliśmy, żeby tutaj był traktorek i, i ten, i, i w ogóle pięć dych.
No, także podsumowując, no fakt, dwie zdrapeczki się nie spisały, czyli gruby cash i for-, diamentowa fortuna.
Wow! Yy, ty.
No ale,
Czekaj, mamy chyba porówno. Poczekaj, bo ja mam tutaj dycha i pięćdziesiąt, to mam sześćdziesiąt.
no chyba tak. A ja też mam pięćdziesiąt w traktorze, w megapensji dyszkę, dwadzieścia na sześćdziesiąt.
sto dwadzieścia połowy.
Podwoiliśmy wkład.
Ja nie mogę, kurczę.
Dwie perełki na odcinku.
No rewelacyjna propozycja normalnie, Patryk.
No, kawka się ewidentnie spisała.
Musisz częściej, częściej musisz propozycje nam <laughs> dawać. No rewelacja, sto dwadzieścia złotych odzyskane. sześćdziesiąt do, do przodu, tak jest.
Na plusie.
Także na zdrowie twoje, Patryku, dołącz do nas do kawki. Pozdrawiamy cię serdecznie i wszystkich naszych widzów. Tak to można drapać, oby jak najczęściej, o, o, żeby tak było.
Oby tak częściej.
Życzymy Wam spokojnego weekendu.
Miłego popołudnia.
Tak, i nie zapomnijcie o komenta- w komentarzu coś napisać do Patryka. Pozdrawiamy, dużo zdróweczka Wam życzymy.
I zapraszamy na, oczywiście, na kolejne odcinki.
Buziaczki kochani, pa pa.
Pa!